Dzień dobry Państwu, z tej strony Oskar z kanału Moto Retro Press i zapraszam na kolejny filmik na moim kanale. I jak widać, tutaj spotkałem takiego Fiata sto dwadzieścia sześć P, y, prawdopodobnie właśnie z lat dziewięćdziesiątych, sądząc po znaczku. Y, stoi tutaj sobie w Białymstoku na ulicy Lipowej i jak widać reklamuje jakieś solarium. Jest numer telefonu, no ale pomijając reklamę, pomijając to, o, oczywiście jest to kolejny tutaj, y, zabytkowy samochód, można powiedzieć, który służy za reklamę, natomiast jak widać, no w już fatalnym stanie, tutaj o flak, już opona na flaku, pozdzierana farba, no w środku tutaj zbyt dużo nie widać niestety, jak zawsze, bo to wiadomo, refleks jest, y, światła od, y, szyby, to za dużo tutaj nie widać. No na górze dach brudny, już trochę tutaj jakaś rdza powolutku wchodzi, więc, y, biednie to wygląda. On stoi tutaj na tej ulicy, proszę Państwa, już, y, bardzo długo, bardzo długo, no ja nawet już nie pamiętam od jak dawna, no ale od jakiegoś czasu już tutaj stoi i niszczeje, no służy jako reklama. Jak możemy tutaj, y, jeszcze zobaczyć, jest to prawdopodobnie wersja, y, zielona, taki tutaj kolor turkusowy. Takich maluchów było dużo w tamtych latach, właśnie ta wersja kolorystyczna, jeśli chodzi o lakier, więc pokazuję tutaj kolejny klasyk złapany gdzieś na ulicy. A maluchów to dzisiaj, proszę Państwa, coraz mniej jest na ulicach. No kiedyś to maluch wcze-, wszędzie jechał, nie? Natomiast dzisiaj to znaleźć malucha to jest nie lada wyczyn, więc zapraszam do kolejnych filmów. Na razie, cześć!